Miejsce to, w którym się znajdujemy, bardzo ciężko było nam odnaleźć. Przedzieraliśmy się godzinę różnymi wąwozami, raz z górki, raz pod górkę, bo podeszliśmy sobie w to miejsce od złej strony, a znajdujemy się na bardzo ciekawym cmentarzu. Jak możecie zobaczyć, co się rzuca w oczy, to swastyka. Ta swastyka jest tutaj nie bez powodu. Znajdujemy się na cmentarzu rodu Donów, który ród ten bardzo interesował się okultyzmem oraz ideologią nazistowską. Tu leży ojciec tego hrabiego, którego grób widzieliśmy ze swastyką. Tu jest godło rodziny, cytaty z Apokalipsy świętego Jana, ale ciekawsza rzecz jest tutaj. Jest to cytat z Biblii po niemiecku. Tutaj mamy cytat z Biblii i podpis Adolf Hitler. I nawet w naszych czasach, w czasach powojennych, nikt nie zniszczył swastyki na grobie młodego hrabiego, który zginął prawdopodobnie w wypadku samochodowym. Także miejsce na północy Polski, na górze, w bardzo ciekawym, jest bardzo ciekawym miejscem i według miejscowych nawet w okresie międzywojennym odbywały się tutaj różne rytuały na wzgórzu cmentarnym. Twierdzono, że były to rytuały masonerii. Widywano postacie w kapturach, w szatach z pochodniami. Jaka jest prawda? Tego do końca nie wiem, ale na pewno to miejsce jest jedno z bardziej tajemniczych miejsc.